Ukraińcy, musicie to zrozumieć. Nie może być tak. My chcemy wam pomóc, a wy nas tak traktujecie. Okazało się, że tym, którym podaliśmy rękę, oddaliśmy serce, za moment stajemy się wielkimi wrogami. Za co? Bracia rolnicy, wykrzyczmy tu. Tu jest Polska! Tu jest Polska! Tu Bóg wam zapłać za to, że jesteście tu, bo dzisiaj tu rozgrywa się znowu nasza historia. Stoimy na zakręcie. Jesteśmy winni to naszym dziadom, pradziadom, którzy krwią i męczeństwem ten kraj ratowali. Dziś dziękując, bo są między nami, to jest radość. Górnicy z Bogdanki, bardzo kłaniamy się dla was. Bóg wam zapłać i zdrowia dużo, bo też jesteście jakby na końcówce, bo wykończono tyle kopalni w Polsce. Dziękujemy transportowcom, którzy znowu do nas przybyli i są tu z nami, którzy tak jak my w transformacji od zera zaczynali i ta transformacja nas zjadała. Wszyscy wiecie, rolnicy, że to myśmy budowali ten kraj w tej transformacji naszą ciężką pracą i wyzyskiem, który ciągle towarzyszy. Ja nie wiem, ile łez. Kiedy stałem, mając dwadzieścia siedem lat, robiłem potężny z Leperem protest na Lubelszczyźnie tutaj. Dwa tygodnie wtedyśmy stali. Boże, nigdy nie myślałem, że dojdziemy do takiej ściany jak teraz. Nigdy. Wtedy zjednoczyliśmy się, mówiliśmy jednym wspaniałym głosem. Dzisiaj jest ciężko do tego kompromisu dojść, ale błagam was, kochani, z całego serca. Jesteśmy to winni naszym kobietom, naszym dzieciom, naszym wnukom. Błagam was, wytrwajmy w tym, ale w jedności. Krzyczmy do siebie, ale prawdo. Dajmy tę miłość. Pamiętajcie, Maria Konopnicka pisała piękną rzecz, że ludzie to anioły z jednym skrzydłem, ale żeby się wznieść, muszą trzymać się razem. Dziś zostaliśmy sami sobie, pamiętajcie. Okazało się, że tym, którym podaliśmy rękę, oddaliśmy serce, za moment stajemy się wielkimi wrogami. Za co? Nie może tak być. Bronimy swojej ziemi, miłości, tego narodu, którego kochamy. I nikt nam tego nie wyrwie. Nikt za nas nie walczy. Jeżeli przyjdzie tu kacap, my z nim zrobimy porządek. Nie musi nikt za nas walczyć. Pamiętajmy jedno, jeszcze jedną ważną rzecz.
Jesteśmy, jest tu dużo strażaków, ale ludzi, którzy się orientują. Pierwsza pomoc to człowiek musi się rozejrzeć najpierw wokół siebie, żeby nie zrobić krzywdy i pomóc prawdziwie. Ukraińcy, musicie to zrozumieć. Nie może być tak, że my chcemy wam pomóc, a wy nas tak traktujecie. Unio Europejsko, głębie kapuściany, obudź się, że żywność to wszystko. Możecie sobie gadać głupoty, jeść tę trawę, chodzić, biegać, w kalesonach, czym tam chcecie, ale odpieprzcie się od normalnego życia, jakie dał Bóg. W prawach Bożych się nikt nie zmieni, bo są one proste i dawały naszemu narodowi zawsze wiarę. Dziękuję tutaj siwym głowom. Jak ja się cieszę, dziadkowie kochani, wielki ukłon, że jeszcze przychodzicie tu z nami, że jesteście, że wspieracie nas swoją mądrością, bo wyście przeszli bardzo dużo w tym narodzie. Ale obiecujemy wam, no może najmłodsi, może my troszkę starsi, że zrobimy wszystko teraz, bo myślę, że to potwierdzicie. Zrobimy wszystko, żeby ten naród istniał, a my żebyśmy byli godnie traktowani w naszym domu. Wszystkiego dobrego. Zostałem pełnomocnikiem i zrobię wszystko. Teraz złączę wnioski, Solidarność, O P Z Z, Izby Rolnicze, błagam was, przestańmy udawać wielkie gwiazdy. Weźmy się za robotę i dajmy tym ludziom, którzy nie powinni nigdy tu stać, bo wasze miejsce jest przy zwierzętach, przy polu, przy pracy, a nie pilnować. To nie my mamy tiry roz, rozkręcać, od tego są służby, od tego jest policja, celnicy i tak dalej. Trzeba się wziąć do roboty i dziś już nie ma czasu na letkie rozmowy. Muszą być twarde. Trzeba zrobić reset, zamknąć granice, zrobić porządek ze służbami, wyciągnąć wnioski ze wszystkich błędów, słuchać przede wszystkim tych, którzy się znają, a znają się rolnicy na tym. I mówimy wam, jak ma być i tak trzeba będzie robić. Z całego serca proszę wszystkich związkowców, wszystkich ludzi, którzy z sercem myślą o tej ojczyźnie, żebyśmy się za to wzięli i wspólnie z panem wojewodą, z ludźmi, którzy są za to odpowiedzialni, dokonali tego. A wam szczere Bóg zapłać, trzymamy się i nie odpuścimy. Tu jest Polska!
Chciałbym zaprosić tutaj przedstawicieli górników.
Górnicy, góra!
Zapraszam, zapraszam. I tutaj też transportowców, jak można, przedstawicieli. Tutaj chciałbym tutaj pana jeszcze.
Brawo, górnicy!
Jeszcze. Życzę.
Zapraszamy. Proszę o zabranie głosu.
Szczęść Boże wszystkim, przywitam się po górniczemu. Solidarność Lubelski Węgiel Bogdanka, Mariusz Romańczuk, witam wszystkich. Dlaczego tutaj jesteśmy? Chcemy y, pokazać, że jesteśmy z wami i też powiedzieć wszystkim przy okazji, że prąd to się z gniazdka nie bierze, chleb ze sklepu, nie będę reklamował żadnej sieci handlowej. Bezpieczeństwo energetyczne kraju na równi jak bezpieczeństwo żywnościowe. My, jako Polacy, mamy jeszcze bezpieczeństwo. Bezpieczeństwo żywnościowe. Mamy produkcję, która pozwala eksportować jeszcze. Mamy bezpieczeństwo energetyczne, mamy własne elektrownie, własne kopalnie, kopalnie węgla kamiennego, węgla brunatnego. Mamy jeszcze, ale już są zakusy Fit for fifty-five. Słyszymy teraz o perspektywie czterdziestego roku i wygaszeniu w ogóle energetyki węglowej w Polsce. No to wtedy zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Nie dajcie się uśpić. My trochę daliśmy się uśpić. Wy nie możecie tego zrobić, bo po prostu jako kraj przestaniemy istnieć. Dziękuję.
Cześć, nazywam się Marcin, jestem przedsiębiorcą, ale jestem z rolnikami od początku, bo wiem, że tylko wszyscy możemy coś zmienić, czyli wygonić tych sprzedajnych zdrajców, polityków i zmienić rządy w tym kraju na normalne. Dla... Dlatego, dlatego gorąca prośba, bo tu przede mną mówili o leśnikach, górnikach. Wszyscy, wszyscy, cała Polska musi wyjść na ulicę, teraz albo nigdy, uwierzcie mi. Jest z nami tutaj pan Sławek z Hrubieszowa, który zaraz powie o, o tym, jak zostali zastrażeni na granicy w Hrubieszowie i rozwiązali im tam protest po prostu.
Zapraszam pana Sławka Szlachtę, organizatora protestu w Hrubieszowie.
Dzień dobry Państwu, witam serdecznie wszystkich okolic yy, Hrubieszowa, okolic Chełma, Zamościa, kto tu jeszcze może być. Witam Was wszystkich. Szanowni Państwo, no serce rośnie, jak się widzi taki tłum, jak ja bym chciał mieć taki tłum w Hrubieszowie u siebie na proteście. Byśmy chyba ten L H S rozmontowali po kawałku. I nie, i nie dalibyśmy się zastraszyć, no były takie próby zastraszenia. No i muszę przyznać, że to był jeden z ważniejszych powodów, dla którego musieliśmy rozwiązać ten protest w Hrubieszowie. I nieprawdą jest, że ktoś nam ten protest zerwał, że ktoś nam tam sprowokował jakieś... To była naprawdę jedna składowa kilku czynników, yy, które się złożyły na to, że rozwiązaliśmy ten protest.
Pierwszym było zastraszanie, to, to było, miało to miejsce jakimiś odszkodowaniami za poniesione straty przez firmę transportową i przez firmę, która tam robi przeładunek. Drugą składową było to, że pracownicy zatrudnieni na firmie Pryzmat też ponosili straty, przez tydzień czasu nie dostawali pieniędzy. I trzecią składową było zmęczenie. Nie ukrywajmy, szanowni państwo, staliśmy osiem dni, osiem dni dzień i noc i to zrobiło swoje też. Ja serdecznie dziękuję swoim kolegom za wsparcie i za wytrwałość, bo to oni mobilizowali nas do tego, żebyśmy stali jeszcze dłużej, bo protest był zaplanowany na dwa trzy dni, żeby tylko pokazać, że widzimy, co tam się dzieje na tym pryzmacie, że tego nie tolerujemy. Ale natomiast chłopaki byli tak zdeterminowani i panie ode mnie, że staliśmy tam osiem dni. No i mówię, na skutek tych składowych daliśmy spokój w końcu, bo trzeba wiedzieć, kiedy z barykady zejść z honorem i zeszliśmy, myślę, z honorem. A sukces mamy taki, jakby ktoś powiedział, że uciekliśmy tam czy coś. Proszę Państwa, to jest nieprawda. Dostaliśmy zgodę na wejście na pryzmat w każdej chwili od pana, który tam jest właścicielem tej firmy. Była kontrola na miejscu, wpuścił naszych przedstawicieli na firmę, pokazał, co przywozi, co przy, przeładowuje. No i z tego, co tam byli nasi przedstawiciele, zobaczyli, że tak, śruty, trzy śruty idzie na pewno. Idzie słonecznik, idzie śruta kukurydziana, przepraszam, śruta słonecznikowa i śruta sojowa. Natomiast nie znaleźliśmy tam pszenicy ani kukurydzy. Co nie usprawiedliwia oczywiście tej firmy od tego, że nie zapycha rynku całkowicie, który jest już i tak zatkany, no bo komponenty do produkcji pasz, wiadomo, idą cały czas gotowe i nasze produkty leżą w stodołach, w magazynach, a tam ze, ze wschodniej granicy wpłynie to wszystko na gotowo. Także wiecie Państwo, no jest, jest yy, sytuacja nieciekawa. E, Panie wojewodo, słyszałem to, słuchałem tu z uwagą pańskiego wystąpienia. Nie ma mowy o jakiejkolwiek renegocjacji Zielonego Ładu. Zielony Ład ma być wypowiedziany i idzie do kosza. W całości idzie do kosza. My nie, my nie chcemy słuchać o jakiejkolwiek renegocjacji, o jakimś tam stworzeniu nowego Zielonego Ładu. My chcemy godnie żyć, godnie produkować, godnie zarabiać. Nie ma naszego przyzwolenia na to, żeby jakiekolwiek y, składowe Zielonego Ładu zostały. To idzie do kosza w całości. I tyle. Nie ma nawet o czym dyskutować. Panie wojewodo, minęło już od waszego zaczęcia rządów waszych dwa miesiące. My mamy gadania dosyć. Do roboty. Powyganiać urzędników z sanepidu do roboty z zabiórek. Powyganiać z weterynarii do roboty na wagony. Powyganiać to towarzystwo przekupione, które siedzi na odprawach celnych.
Celnicy są przekupieni, służby są przekupione, wpuszczają wagony bez żadnej kontroli. Widzimy to bezpośrednio na naszych przejściach, gdzie jesteśmy w pobliżu. Kiedy staliśmy na granicy osiem dni, od godziny drugiej w nocy do szóstej rano przejechały cztery wahadła wypełnione zbożem. Firma Laude w kontenerach przewozi zboże ukryte. Myślę, że pan wie, kto jest właścicielem firmy, firmy Laude, nie będę tutaj głośno mówił. Firma Laude, firma Laude przewozi w kontenerach zboże. O właśnie, nie trzeba, nie trzeba, żebym ja to mówił, chłopaki tutaj doskonale wiedzą. Myślę, pan wojewoda doskonale wie, kto jest właścicielem tej firmy i, i kto to robi. Trzeba to skontrolować natychmiast. Ojciec, ten najważniejszy ojciec w Polsce, ten, który rozpieprza polską, polski rynek zbóż, to jest ten, ten najważniej, najważniejszy ojciec, który rządzi połową Polski. Tego nie może być. Macie okazję się wykazać. Spróbujcie. Pokażemy wam, kiedy te wagony jadą, Laudę. Bo ja widzę, kiedy przez Hrubieszów jadą wagony z tym towarem. Do roboty! To jest proste. Przypilnować pociąg od samego początku do końca, gdzie on pojedzie. To nie trzeba takiego wielkiego wysiłku. Macie służby. Jakiej cholery my mamy wychodzić na te wagony, otwierać je, kiedy wy macie do tego ludzi opłacanych z budżetu państwa? Do roboty, panie wojewodo, do roboty!